Cześć, siemanko, witam was w kolejnym przeglądzie modyfikacji, jakby mogę tak to chyba nazwać. To już jest taka pełnoprawna chyba seria, wiecie, jakby jest tyle filmów z przeglądu modyfikacji różnego rodzaju, najczęściej właśnie horrorowe to są modyfikacje, nie? Że w sumie to jest taka pełnoprawna seria, no. Słuchajcie, mam dla was modyfikację do przedstawienia o nazwie From the Cave, czy tam z jaskini, jakby, no jak zwał, tak zwał. Pisaliście, że jest to generalnie modyfikacja mało znana, głównie na zagranicznym YouTubie, na polskim chyba tak bardzo się nie wybiła, bo chyba nikt tego w Polsce nie nagrał jeszcze, tak mi się wydaje, zresztą nie sprawdzałem w sumie, nie robiłem jakiegoś dużego researchu, zresztą sam jakby opis w sumie też jakby nie bardzo, nie wczytywałem się za bardzo w opis. Wiem tylko tyle, że ten mob respi się chyba tylko i wyłącznie w jaskini, ale nie jestem pewien. Jakby From the Cave, prawda? Ale dobra. Skoro jest to modyfikacja, która głównie jest właśnie oparta na jaskini, na jaskiniach, to trzeba będzie zrobić sobie rzeczy szybko i zejść od razu do jaskini. Tak, no i oczywiście, jeżeli film wam się spodoba, to możecie zostawić suba i lajka, abyście mogli oczywiście, ja oczywiście tam nie mówię, tylko po prostu weź, jak chcecie, z dobrej woli możecie zostawić lajka, ja oczywiście się bardzo, bardzo się ucieszę. Prawda? Super. No, dobra, no teraz tak. Po węgiel i do jakiejś jaskini by się można było zejść. Ej, czekaj, co jest ty? Nie ma tu żadnych zwierząt. A nieważne są jednak, dobra. Ślepy jestem, nieważne. Dobra. Ale w sumie to jestem ciekaw, jak ten cały From the Cave będzie działać. Czy to on będzie jako normalny mob? Po prostu, w sensie, no, jak normalny byt, taki na przykład, nie wiem, to była taka modyfikacja, że Cave Dweller czy jakoś tak, że po prostu, wiecie, że po prostu ziomek z jaskini i tyle, tylko tam się respi, nie? Czy to będzie jakaś taka bardziej modyfikacja rozbudowana, prawda? Nie wiem, jedno z dwóch w sumie. Zresztą zaraz zobaczymy. Czekaj, bo ja nie mam... Czekaj, bo ja nie mam piecyka nawet! Kurde, no. Nie mam kamienia, nie mam piecyka, nie mam nic. No i też pisaliście, że jest to modyfikacja całkiem, całkiem straszna. Ej, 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 ej! Co jest? Co jest? Czekaj, ej, czekaj. Co to było?
Czemu tu... Widzieliście, prawda? Jakby ktoś tu chodził. Dobra, ja to skopię ten piecyk. A sobie dopalę kiedy indziej. Znowu, ej, co jest? No to co? Co jest? No to samo znowu. Może? O, właśnie. O, ty! Ale jaskinia. Dobra. Tu można wejść. Ała, kozacko. Zaraz tak, ja sobie wykopię te żelazo. Tam było, nie, to jest chyba tylko to żelazo, nie? Tak, tylko to jest, dobra. Sobie to wykopię. No dobra, i będzie można tam sobie głębiej zejść, nie? Jeżeli ta modyfikacja jest oparta na jaskini, to będę mógł sobie tam na dół zejść. Oła. O! Jezu! Co jest? I czemu mi nie działa pochodnia? A, dobra. Co to było? Wiem, że creeper, ale... Okej, to było dziwne. Czekaj. Mam te żelazo, ja sobie to żelazo przepalę już może. Przepalaj z tym. Tam jeszcze więcej żelaza. To ja może sobie to przepalę. O Jezu. Ja się boję, że to będzie, tu będzie zło, nie? Ja się boję, że to będzie totalne zło, nie? Mam takie dziwne przeczucie, wiecie? Tak mi się wydaje. Jakoś tak nie wiem, no. Nie wiem czemu.
A few moments later.
I teraz idziemy właśnie w głąb tej jaskini. Daj mi tarczę. Tu wejść do góry, to, dobra, to też. Dobra. A, może być tak. O! Ho, ho, ho! Okej, to mi się nie podoba. Dobra. Jakie tam pochodnie postawiłem, dobra. Okej, o, lawa, super. Świetnie, żeby tu proszę nie wpadł, nie? Wszystko byle nie wpaść w tą lawę, naprawdę. Dobra, o tyle dobrze. Dobra. No, spora jest ta jaskinia.
No dobra. Ja tej lawy tu w ogóle jest, co jest? Jaki to jest poziom? Minus 18. No tak, bo to są już deep stone, jo? Chyba tak się nazywało. Tak? Dripstone Caves. Okej. Ale to jest chyba Deepstone, tak? Czy nie? Tak się nazywa. A, no to po angielsku będzie Deepstone, no. Tak chyba, nie wiem, czy tam Dripstone, nie wiem w sumie. Nie ma gorszego moba niż szkielet, naprawdę. Napiszcie, czy się ze mną zgadzacie. Bo to jest tragedia jakaś z tymi szkieletami, naprawdę, no. Ile można? Oj! Co to było? Ej, tu coś stało, nie? Ej. No tu coś stało. Czy nie, czy mi się wydawało? No stało to jak nic. Ty. Czy nie? Czy nie no, coś tu było. Coś się by pojawiło, nie? Przez chwilę. Czekaj, może mam trochę za cicho. Dobra. Trochę podgłośniłem dźwięki. O, diamencik! Bonjour. Mam diamenta, super! Fajnie, że tylko jednego, co się dzieje? Uuu! Co to było? Co to było? Halo? Halo? Wiecie co ja... A, dobra, bo to jest woda pewnie. Tak, to jest woda, dobra. Wow, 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 wow. Ja nie wiem, czy ja chcę w to grać. To modyfikacja akurat. No dobra, no idziemy dalej, no co mamy się bać? Czego mamy się bać? Mam się kwadratów bać? Pikseli? No proszę cię, Minecraft jest taki straszny przecież, prawda? Minecraft w ogóle nie jest straszny, no to co ja mam? Co ja się będę pikseli bał? Dobra, to tylko kabarnica. No nic tu nie ma, naprawdę. Teraz muszę się do góry wrócić tam. No dobrze, no to co ja się będę pikseli bał? Kwadratów jakichś tam. Co to? Nie wiem. Minecraft sam w sobie może nie jest straszny, ale otoczka wokół Minecrafta już jest.
No dobra. Fajnie, że dwa razy pojawił się ten byt i dwa razy go nie widziałem, nie? To jest niesamowite, jakie... O! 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 Okej, okej, Co to było? Zwracam honor! Zwracam honor! Okej, nie mam tarczy. Zrób mi tarczę, zrób mi tarczę, szybko zrób mi tarczę. Rób tą tarczę. Dobra. Co to było? On oczów nie miał. On nie miał oczu. Okej. To mi się nie podoba. Wiecie co, ja może poczytam o tym gościu i zobaczymy, co ja wyczytam o nim, dobra? Okej, wyczytałem w sumie tyle, że tu są fazy jakieś tego bytu całego. Nie mam a mam tarczę, dobra. Wiecie co, ja chyba wychodzę do góry, wiecie? Jakby mnie to nie obchodzi. Ja idę do góry, tylko teraz jak się stąd wydostać, co? Ja muszę jakoś stąd wyjść, tylko że nie wiem jak. Aha, w sumie wystarczy po prostu. No to zostaw mnie! No łazi ciągle, no to bo to jest on! Ej! On na górze łazi przecież, nie? To on chyba nie tylko w jaskiniach sobie tutaj ogarnia ten. W sensie nie tylko w jaskiniach się respi, ale chyba też na zewnątrz, jeżeli tak były te same dźwięki na powierzchni. Okej, dobra. Chyba wszedłem w jeszcze większe bagno. O Boże, człowieku. Co to jest? No czy ty se jaja robi? O, tam jest wyjście, dobra. Mam nadzieję, że go nie spotkam. Okej. W ogóle gdzie ja w ogóle idę? Nie wiem w sumie. A tutaj. O. W sumie git. W sumie fajna podwózka. Tylko teraz muszę jakoś przedostać się tam. Znowu coś tutaj jest. O! Albo i nie o. Jednak nie takie o. O nie, dobra. Co to było? Ej, co to było? Słyszeliście to?
Dobra. Okej. I mogę wyjść wtedy spokojnie sobie do góry, prawda? Słyszałem jakiś głos, tam mi się wydawało. Ale nie wiem, zobaczę przy montażu. Jak będę montował film, to zobaczę, czy faktycznie był to głos z gry, czy może z zewnątrz. W sensie nie z gry. O, no. Okej. O Jezu, dobra. Fajna modyfikacja. Ale ja nie lubię modyfikacji w jaskini, wiecie? Jakby wszystko wszystkim, ale jakby horrory w jaskini są najgorsze, wiecie? Mi się wydaje. No. A ja jeszcze, żeby tak zwieńczyć sobie tę modyfikację, to możemy wejść sobie do ten, iść do, znaleźć może jakąś wioskę. O ile mi się uda znaleźć jakąkolwiek wioskę. Ej! Ej! O kurde, ty! Ej! Ej, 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 dobra, okej, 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 mhm. Respi się też na powierzchni. On wyszedł z jaskini, ty! O kurde. No dobra. No dobra. Ale mam, człowieku, ciary. Ale, oj, oj, oj. Oj, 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 oj. On wyszedł z jaskini, ty. Bo on jest w stanie nas gonić, nie? Zresztą widzieliśmy. Jak ten facio, to był on pewnie. No, z tymi czarnymi oczami przecież mnie zaatakował. I mi tarczę ten rozwalił. Znowu, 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 znowu. Nie, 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 proszę, nie, nie, nie. Nie, odejdź, odejdź. Dobra. Okej. Ja mam nadzieję, że go nigdzie tu nie ma. Ty, ale on się zrespił w wodzie, nie? No, on się w wodzie pojawił. No, był w wodzie, no. Czy on się respi po prostu blisko jaskini? No tak, bo to miałoby sens, nie? Jeżeli on jakby głównie przesiaduje w jaskiniach, no to w sumie miałoby to trochę sens, nie? Okej, jest noc. Zaraz będzie noc w sumie.
Zobaczymy, czy w nocy się będzie respił też. Na powierzchni oczywiście. No Jezu! Się przestraszyłem. No dobra. A to dziwnie wygląda. Co jest? Wydajność 3. Dobra, moi drodzy, mi się wydaje, że w tym miejscu możemy skończyć z taką tragiczną pogodą niestety i to w dżungli, biomie którego nienawidzę szczerze. No dobra, moi drodzy, chyba możemy już kończyć. Mam nadzieję, że film wam się podobał. I to jest cała modyfikacja, prawda? Także jak zawsze link do modyfikacji będzie w opisie. I jak zawsze dzięki za oglądanie. I oczywiście widzimy się do następnego. Na razie. Siema.